Budowie Szpitala Dziecięcego w Bydgoszczy. Jak Państwo wiedzą, miałem tę szansę i okazję zasiadania w poprzednim zarządzie województwa kujawsko-pomorskiego i podjęliśmy wówczas decyzję dotyczącą przygotowania inwestycyjnego pod nazwą Budowa Szpitala Dziecięcego w Bydgoszczy. Ta decyzja zapadła w roku 2005. W 2006 sfinansowaliśmy program funkcjonalno-użytkowy tego szpitala, tak aby w roku 2007, wtedy kiedy będą środki unijne, szpital ten mógł skorzystać z owych środków unijnych. I w roku 2007 taki program funkcjonalno-użytkowy został zrealizowany. I teraz mamy, proszę Państwa, tego typu sytuację, że w roku 2007 oczywiście można było, tak jak jest teraz, zrealizować projekt, ale są takie rozwiązania, nie tyle prawem dopuszczalne, co realizowane przez więcej nawet niż 50% samorządów, że wtedy, kiedy mamy program funkcjonalno-użytkowy, robimy przetarg pod nazwą Zaprojektuj i wykonaj, pod ten program funkcjonalno-użytkowy. I w roku 2007 można było zrealizować już tego typu przetarg pod nazwą Zaprojektuj i wykonaj na podstawie tego programu funkcjonalno-użytkowego, który był. Ale z jakichś przyczyn, bliżej mi nieznanych, rozpoczęła się a to dyskusja, gdzie ten szpital ma być umiejscowiony, czy on ma być na ulicy Chodkiewicza, czy on być może ma być koło Centrum Onkologii. Potem rozpoczęła się kolejna dyskusja, czy on w ogóle w Bydgoszczy jest potrzebny, czy szpital toruński nie wypełniłby tego, a potem się w ogóle rozpoczęła dyskusja taka, kiedy zrealizować tę inwestycję. I jak Państwo wiedzą albo i nie, inwestycja ta miała rozpocząć się w roku 2007. Mianowicie w roku 2007 miały zostać sfinansowaną dokumentacja techniczna oraz wstępny zakres prac związanych z przygotowaniem terenu do budowy. Ale ponieważ był taki czas, że weszły orliki, były na koncie tego szpitala 4,2 miliona złotych, no i na wniosek zarządu województwa kujawsko-pomorskiego radni te 4,2 miliona złotych zabrali i przeznaczyli po prostu na orliki i szpital w 2007 roku. Środków na z jednej strony dokumentację, z drugiej strony na rozpoczęcie prac po prostu nie miał. Dzisiaj mamy deklarację pana marszałka, że rozpoczynamy realizację tego szpitala. Przy tym to już jest druga deklaracja, bo pierwsza deklaracja pochodzi tu z roku 2008, z czerwca, że właśnie rozpoczynamy realizację tego szpitala. Tylko że z owych deklaracji wyrażanych też w sprawie budowy szpitala dziecięcego jeszcze ani jedna cegła w realizację budowy nowego gmachu pod to nie powstała. W związku z powyższym jest tutaj mój apel do marszałka województwa. Po pierwsze, aby ta inwestycja została potraktowana priorytetowo I nie dlatego to mówię dzisiaj, bo w przyszłym roku są wybory, tylko że mówiłem od początku, od roku 2007, domagając się, aby ta inwestycja znalazła się w planie inwestycyjnym województwa. Bo dzisiaj marszałek zapalił dla niej zielone światło, ale to jest takie zielone światło, które chyba przez pomyłkę zostało zapalone, bo mamy sytuację tego typu, że realizacja tego szpitala ma być finansowana również z owego kredytu, które ma zaciągnąć spółka, a pieniądze mają być w pierwszym albo w drugim kwartale. A jak Państwu pokazałem na przykładzie obligacji, czekaliśmy rok, obligacji nie ma i obyśmy tu nie potrzebowali czekać ogromnie wiele. I w związku z tym publicznie apeluję do pana marszałka województwa kujawsko-pomorskiego, aby inwestycja pod nazwą Budowa Szpitala Dziecięcego znalazła się w budżecie województwa kujawsko-pomorskiego na rok 2010, bo to jest jedyną gwarancją, że inwestycja ta zostanie rozpoczęta. I wtedy, kiedy mamy możliwość rozpoczęcia tej inwestycji z budżetu województwa, to tak to powinno być. Dzieci są szczególnymi pacjentami. Na pewno potrzebują lekarzy, potrzebują pielęgniarek o najwyższych kwalifikacjach. Potrzebują dobrze wyposażonego szpitala. W związku z powyższym, aby z jednej strony dzieci miały możliwość leczenia się w Bydgoszczy, z drugiej strony, aby w tym szpitalu nadal była znakomita kadra, apeluję, aby nie czekać na to wtedy, kiedy spółka otrzyma kredyt, ale żeby pieniądze na to znalazły się w budżecie. Bo i nie chciałbym się z Państwem spotykać po 15 listopada, wtedy, kiedy będzie ogłoszony projekt budżetu. Przewiduję, że w tym pewnie projekcie budżetu będą wiele inwestycji, za które samorząd nie odpowiada, a szpitala tego po prostu nie będzie. Stąd też taki mój apel, taki mój tekst, który po prostu tutaj Państwu przedstawiam. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
A czy Lewica zgłosi jakiś konkretny wniosek albo projekt, żeby te pieniądze znalazły się właśnie w budżecie?
Tak. Przy czym ja bym chciał, żeby pani redaktor zrozumiała. Projekt budżetu opracowuje zarząd województwa i w ramach tej trzyletniej koalicji, która jest, to nawet radni koalicyjni rzadko mieli możliwość zmiany tego budżetu, bo na jednym nawet przewodniczący klubu Platforma określił to jako autorski projekt marszałka, w którym klub nie chciałby po prostu ingerować. To ja to mówię dzisiaj, przed 15 listopada, żeby potem nie było dyskusji, że my czegoś tutaj nie możemy w tym projekcie budżetu zmienić.
Bo nie słyszeliśmy nic na ten temat.